No. No to jesteśmy na wizji, drogi Darionizerze.
Ale fajnie.
Patrzcie, ludziska, patrzcie, dwadzieścia sześć asyst. Patrzcie na Darionizera, dwadzieścia dwie asysty.
Dokładnie. Zabawnie. Dokładnie. Jak zabawnie.
Hmm.
Ta gra mnie po prostu tak cieszy.
Powin-, właśnie postanowiłem, postanowiliśmy to nagrywać. Z jakiego powodu? Żeby wam pokazać asysty i tych kretynów.
Tych idiotów.
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie.
Ja gram ludziska Gangplankiem, TheDarionizer Xinem.
Dokładnie.
Jest godzina zero czterdzieści osiem.
Ojej.
I gramy sobie. Z debilami. Sksuj mu, sksuj mu. Kur. Dawaj na tą dziwkę. Pomóc ci?
No raczej.
Uuu, cię s-, o, patrzcie, patrzcie, widzieliście?
<laughs> Jak to wyglądało?
Pół życia jest sfeliłem.
Zabawnie.
Jeżeli ludzie byście tam, cię, tam cię, byście się pytali, Jezus Maria, to już taka godzina. Ale leżycie, ła. Ja gram właśnie Garenem, bo jest w rotacji. Ale chyba sobie go kupię.
Eee, Gangplankiem.
Gangplankiem, przepraszam, Gangplankiem.
O Jezu.
Wiecie, już ta godzina, już nie ogarniam. Gangplankiem, Gangplank.
Garenem grasz, tak. Żyj w swoim świecie łudzi.
Garen, Garen się. Tak, nie, dobra, gram Gangplankiem i tak, i będzie mi się, gra mi się nim świetnie.
Łamany.
Chyba sobie go kupię.
Jest zabawną postacią. Ja tym Xinem gram, no i tak nim gram sobie. I wszyscy mi K S-ują na okrągło, najbardziej ta Tristana. Popatrzcie sobie na jej staty. Jeżeli możesz, to zaprezent.
Po-, pokazuję właśnie, cały czas pokazuję.
zaprezent. Około pięć killi jej to, to ode mnie są. Ona po prostu łazi po tej mapie i sobie zbiera te kile.
Ode mnie.
Ja chciałem sobie zrobić golemy, buffa, ona podchodzi, to wszystko zbiera. Od tak po prostu.
Hm.
Oczywiście wszystkim się rzuca, jeżeli to jakoś zabije przy niej.
No tak, no.
No dokładnie. Ona jest straszna.
czterdzieści przebicia pancerza czy krytyki bierne? Skrócenie czasu odnowienia, przebicie pancerza. No pierdzielę, zbiorę to już, będę miał wszystko, co w tym buildzie mogę mieć. Super Garen.
Genialny Garen znowu. Fantastyczny.
Patrzcie ludzie, już jest pięćdziesiąta pierwsza minuta, a my się ledwo co zbliżyliśmy po prostu.
Prezent.
My pokonaliśmy Barona, nie?
Dokładnie.
Ale wow.
Pięć minut temu dopiero zniszczyliśmy tę wieżę.
No właśnie. Dziwko. O kurwa! Jestem pedał. Rabiosa, Rabiosa, Xiko, Sedemata. Giniesz, dziwko, giniesz. O, zginąłem.
Ja mam sto pięćdziesiąt H P.
O, ale patrz, no, Tristana, genialna Tristana, no.
O! Tristana wbiła i...
No ale patrzcie ludzie, jak ona jest tak sfidowana czym?
Penta.
K S-ami, no to... Pff. Napiszę Onlyx.
To co mogę zrobić?
Ks. A czy teraz to nie był K S, ludzie, żebyście nie powiedzieli, o ty kurwa pieprzony nobie.
Muezilidmi. W ogóle lubię trollować ludzi, zauważyłem. Tych zwykle Amerykańców.
Co?
Oni tutaj takie śmieszne rzeczy wypisują, a ja im odpowiadam na nie. Na przykład Avada Kedavra. Ostatnio coś tam pisali w swoim małpim języku, a ja im tutaj odpisałem pewnym cytatem z Harry'ego Pottera.
Hm. Więc ludziska, będziecie z nami w tych pięknych minutach tego meczu. Jak widzicie, mam już cały build. Mniej więcej chyba tak powinien ten build wyglądać, chociaż jeszcze atmę powinienem kupić. Zamiast krwiopijcożercy. Krwiopijca? Krwiopijca, a tu pisze krwiopijca, wow, myślałem, że jak już jest dalej to krwiopijcożerca, ale ja to będę nazywał krwiopijcożercą i...
Dokładnie, te w ogóle te nazwy te, tego itemku są ciągle zmieniane.
Albo nigdy ruch Hotswaina.
Teraz jest... <laughs> O Boże, to już o tym nie przypominaj. To jest dopiero żałosne.
E, wiecie co? Użyję sobie nigdy ruchu.
Nigdy ruch.
Oni te skille nie powinni...
Chociaż w sumie to jest nie...
Opisy skilli, stary, powinni...
No...
Bo co, co to jest? Paktujemy. U Gangplanka, paktujemy, no. Co to jest? Usuń szkorbut. Podnieś morale. I kanonada, nie no kurde, po prostu...
Cytrusy pierdolę.
Tylko opisy skilli powinni... Ale, ale ją zjedziemy. Bo byś sobie nie poradził.
Jezu, to było szybkie, chociaż... No, no raczej nie wiem, czy bym sobie poradził, bo ona też jest nieźle sfidowana.
Poradziłbyś sobie, to wiem, chłopie.
Ale teraz mam ostrze nieskończoności i to, to teraz dopiero będzie masakra, mam cały build.
Czy może ktoś tam się... No nie, no bo po co, no bo w końcu stajmy, stójmy tutaj w szóstkę, w piątkę, w ósemkę. Czemu by nie?
Kinen w ogóle genialnie zaczął ten mecz.
Kurde. Patrzcie na tego Kinena, patrzcie na tego Kinena, nie?
zero na dziesięć.
On miał zero na dziesięć na samym początku, ja pierdzielę. Feeder.
A potem my zaczęliśmy wychodzić poza linię, nie? I nagle stało się, ma, ma osiem na trzynaście.
Ale właśnie, wiecie, stało się to tym, że K S-owali i to jest przykre, to jest strasznie przykre. Ale może wreszcie to się nam uda wygrać.
Właśnie.
Tylko ta Fiora, ludzie, zobaczycie, ta Fiora ma mnie na, na ulti, na dwa takie podskoki do mnie. Zresztą ciebie chyba też.
No, dokładnie. Nawet jeżeli... No, ona zaraz umrze.
Kurw.
<laughs> Sorry.
No chciałem, chciałem coś na wizji wbić. Ja mam trzydzieści dwie asysty! Pff.
Ja mam dwadzieścia sześć.
Po prostu to idzie... To, to idzie do was, ludzie. To wy to zobaczycie po prostu. Dziękujemy normalnie za bycie w tym meczu. Dzięki wam wygraliśmy.
O. <laughs>
Dzięki wam, ludzie, wygraliśmy. Dziękujemy.
Dokładnie, za wasze wsparcie. Mm, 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 bellissimo.
Fuck, trzydzieści dwie asysty. Ja pierdolę.
Genialny. Boże, nie, to było po prostu słabe. Gdyby oni tak perfidnie nie K S-owali, to jeszcze bym to zniósł.
No.
Ale oni po prostu perfidnie wbijali na nasze ziemię po prostu.
Tak, ludzie, więc narka.
Jak Ruscy.
Może wrzucę nawet muzyczkę pod to, nie? Nie wiem. To narka, ludziska.
Dokładnie. No, na razie, trzymajcie się, cześć.